Witajcie w kolejnym świątecznym wydaniu naszych majsterek. Dzisiaj zrobimy kolejne 5 sposobów na majsterkowe choinki i pouczymy się angielskiego. Do pierwszego sposobu potrzebujemy wyciętego półkola. To jest cut half circle z kartki, out of paper, pomponów, pompons, piórek, some feathers, taśmę, tape i nożyczki, pair of scissors. Spójrzcie, jakie to łatwe. Do następnej choinki będziemy potrzebować pędzla, a brush, no i farby, some paint, gwiazdki na szczyt, takiej podwójnie wyciętej z samoprzylepnego papieru, albo jakiejś innej, która złączy czubek choinki, a star, gwiazdka, rolki papieru toaletowego, toilet paper roll, scissors, nożyczek i czegoś, co nada się na bombki. Ja mam tutaj akurat okrągłe naklejki, ale mogą to być pompony, albo po prostu możecie bombki zrobić mazakami. Zaczynajmy.
Teraz pora na choinkę z drewnianych patyczków do zabawy. Użyjemy do tego też oprócz wooden sticks pomponów, pompons, kokardki, a ribbon, kleju, glue, taśmy dwustronnej, two-sided tape, nożyczek, scissors, no i takiej zielonej włóczki, a yarn. Bawmy się!
Do tej choinki przyda nam się sztywna kartka, carton paper, taka wykałaczka do przedziurawiania, możecie użyć nożyczek albo dziurkacza, czyli taki wooden stick, sznureczek, wełna, ja użyłam akurat białej, a yarn i coś do zrobienia bombek, można użyć do tego celu mazaka, ja użyję akurat takich naklejek. No to róbmy. Teraz pora na zimową wersję choinki. Stworzymy ją dzięki formom do babeczek, czyli muffin cups. Takie papierowe białe, paper white. Tutaj mam trochę plasteliny, plasticine albo Play-Doh i zakrętkę od słoika, czyli jar cup. Pompon na szczyt choinki, pompon, tutaj mam wstążkę, ribbon, takie coś do przedziurawiania, a stick. Można dziurki zrobić także nożyczkami. Tutaj mam rurkę, a straw, ona będzie pniem, nożyczki, scissors i to wszystko.
Bardzo dziękuję Wam za kolejną świąteczną majsterkę. Jeśli jesteście zainteresowani kolejnymi takimi zajęciami, a także nauką angielskiego, koniecznie zostawcie subka na kanale i lajka pod tym filmem. Dzięki, że byliście. Na razie, hej!